Coś wam opowiem. W Mielcu była taka wypożyczalnia, gdzie mieli masę niemainstreamowych filmów. W okolicach dziewięćdziesiątego dziewiątego natrafiłem tam na pewien film, który jak się okazało był zgubą portfela mojej mamy. Oto kaseta tak długo leżała przetrzymywana u mnie w pokoju, że kłótniom nie było końca i skończyło się na jakimś porozumieniu mojej mamy i właścicielki tej wypożyczalni. Był to mój pierwszy kontakt z filmowymi przygodami Człowieka Pająka. Jeszcze przed Tobey Maguire'em, Andrew Garfieldem czy Tomem Hollandem. Zapraszam was więc w nieco zapomnianą historię kinowego pajączka za mną.
Sure thing, Uncle Ben. Don't start without me.
And don't start up with me.
Przenosimy się do lat siedemdziesiątych. Stan Lee sprzedaje stacji C B S prawa, by ci wyprodukowali nie film, a serial o przygodach swojego ukochanego Spidermana, który debiutował kilka lat wcześniej w komiksach. I jak to zawsze bywa z odcinkowymi przygodami, należało wyprodukować dłuższy pilot. W tym przypadku dziewięćdziesiąt minut zatytułowanych po prostu Spider-Man. I nagle okazało się, że pajączek pobił rekord stacji w kwestii oglądalności, ale już niekoniecznie w kwestii ocen. Z tego też powodu postanowiono przygotować krótki, bo pięcioodcinkowy sezon. Ten znów bił rekordy, ale z uwagi na średnie zasięgi wśród dorosłych widzów doczekał się drugiego sezonu i sumarycznie zaledwie trzynastu odcinków. Nigdy nie otrzymał regularnej ramówki i z uwagi na swój bardzo wysoki budżet nie był aż tak pozytywnie postrzegany przez włodarzy. Stacja masowo zmieniała historię postaci, by uprzyziemnić ją i tonować pajęcze zdolności. Ostatecznie, by nie być kojarzoną z superbohaterami, zamknęła projekt. Tylko dlaczego mówię wam o jakimś serialu? Pierwsze filmy były albo łączonymi odcinkami, albo pilotem wydanym jako samodzielne twory i miały kinowe premiery. Columbia Pictures wydaje zatem film pod tytułem po prostu Spider-Man. Znaczy Spider-Man bez po prostu, choć to brzmi jak jakiś pomysł. W roli głównej zatem Nicholas Hammond, znany z Władcy Much oraz dźwięków muzyki. Kto zagrał Mary Jane? Nikt. Może Gwen Stacy? Również nikt. Najistotniejszymi postaciami są tu J. Jonah Jameson, grany przez Davida White'a, oraz Guru, pewien obdarzony parapsychicznymi mocami jegomość, który postanawia zmuszać innych do napadania na banki. No i, i to jest origin story. Ugryzł cię pająk, masz moce, więc załatwiasz sobie robotę i gdy jakiś koleś grozi, że wmówi losowym Nowojorczykom myśli samobójcze, robisz sobie kostium człowieka pająka. By dodać suspensu, Peter i jego przyjaciółka, nie M J, a Judy, stają się ofiarami tego szaleńca szantażującego chyba Nowy Jork albo całe U S A na pięćdziesiąt milionów dolarów. Jednak to nie ten film był tym wspomnianym we wstępie V H S-em, choć dziś mam go w swojej prywatnej kolekcji. Co łączy te dwa filmy? Równie nieczęsto sięgają po moce Spidey'ego. Chodzenie po suficie, kaskader na linach, bujanie na sieci, no pojawia się raz. I były to dwa dni przygotowań i nagranie z takiej ilości kamer, by nie musieć tego powtarzać, a w przyszłości móc używać innych ujęć.
Spider-Man has been seen on the rooftops of the city for a long time now.
Ale dobrze, mija rok i trzeba wydać kolejne przygody z serialu w formie filmowej. I jeśli myśleliście, że guru z mocami to dziwny dobór przeciwnika dla kolesia, który ściga sępa wysysającego młodość, chłopa w stroju nosorożca czy ośmiornicę z tytułem doktora, to zapnijcie pasy. Trójka studentów przez przypadek dostaje materiały do stworzenia bomby atomowej. Przypadkowo. A po co nasi studenci potrzebują bomby zasilanej plutonem? Oczywiście, by pokazać, że bomby są złe. Więc kradną pluton. Ale zaraz, w Szwajcarii jest koleś, który taką bombę by chciał. I zaczyna się saga ścigania radioaktywnych materiałów, żądań miliarda dolarów tym razem. Peter napierdziela nawet na motocrossie, jest dyndanie z helikoptera, a nawet jakieś tam sporadyczne użycie mocy, ale wiadomo, bez przesady, bo budżet. Podoba mi się natomiast, że gdy mister White, czyli ten szwajcarski cwaniaczek, grozi, że wysadzi najpierw World Trade Center, a potem, że zdetonuje bombę nad wielkim skupiskiem ludzi, wszyscy zakładają, że chodzi o Nowy Jork. Nie wiem dlaczego. Ta część oberwała za zaniżony budżet, nierówną fabułę i zbytnie odejście od oryginału komiksowego, chcąc być, no chyba Supermanem. Ale to jeszcze nie koniec.
But if you're willing to put some on, I'm willing to reconsider.
Po części, którą za młodu widziałem zdecydowanie za często, postanowiono w osiemdziesiątym pierwszym roku wydać Spider-Man Wyzwanie Smoka. Znów była to rzecz jasna zlepka dwóch odcinków w jeden film. Wyobraźcie sobie, że minister rozwoju przemysłu, chiński, jest starym kumplem pracodawcy Petera i ów minister leci do U S A, właściwie ucieka, by odnaleźć trójkę mężczyzn. Ale tylko dla-, dlaczego zawsze trójkę?
Dobrze, trójkę, która zaproponowała mu pieniądze w zamian za informacje o Mao Zedongu. Okej. A pech chciał, że ktoś właśnie zaczyna węszyć w tej sprawie. Co robi wtedy reprezentant Chin? Idzie do naczelnego Gazety Nowojorskiej, a ten z kolei idzie do swojego fotografa, by ten z kolei pogadał z trójką, tak znów trójką, byłych żołnierzy. Szybko okazuje się, że intryga zagęszcza się, bo chodzi o przetarg na budowę elektrowni i trzeba wysłać, no, płatnego zabójcę. I tak za chwilę mamy porwania, ratowanie Min Lo Changa wielokrotnie, śledztwo i elektrownię za miliard dolarów, duże kwoty, przeciwnicy jak z Bonda albo jakichś aniołków Charliego, a do tego mało człowieka pająka w Człowieku Pająku. I dopiero w dwa tysiące drugim dostaniemy... A momencik, nie ma tak łatwo. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, dla odmiany jesteśmy w Japonii. Poza faktem, że regularnie emitowany jest tam serial o Spider-Manie, to po dziesiątym, a przed jedenastym odcinkiem postanowiono, że należy się mu spin-off. I to nie byle jaki. Uwaga! Armia Żelaznego Krzyża sabotuje tankowce swoim potworem nazywanym Morskim Diabłem. Półrobotycznym, antropomorficznym rybem włócznikiem, który strzela torpedami z ryja. Serio. Ale dobrze, Takuya Yamashiro, czyli tamtejszy Spidey, potrzebuje pomocy. I to od Interpolu, bo dlaczego by nie. Korzystając ze swojego statku kosmicznego nazywanego Marveler, człowiek pająk niszczy torpedy czy tam bomby. Tak dla pełnego obrazka dodam, że to na tym statku przybył kosmita Garia z planety pająków. Oczywiście zgodnie z ideą Super Sentai, czy jak kto woli Power Rangers, potwór rośnie, a Takuya musi wezwać swój statek i zmienić go w mecha. I pomyślelibyście, że mech będzie pająkiem, prawda? Wasze niedoczekanie. Mech nazywa się Leopardon i nic wam do tego, co łączy te dwa stworzenia. Jest walka i jak zwykle udaje się uratować świat. Mocny ten japoński Spider-Man. Oj, mocny. To teraz skręcimy w dziwne terytoria filmów, które nigdy nie powstały. Tobe Hooper, ten od teksańskiej masakry, miał reżyserować film na podstawie pomyłki. Polegała ona na tym, że dwóch reżyserów pomyślało, że Spider-Man miał być historią Petera Parkera zamienionego w okropnego pająka, który nie chce dołączyć do rasy supermutantów. Proste. Potem napisano historię o cyklotronie doktora Octaviusa, który poza zdeformowaniem go w ośmiornicę stworzył człowieka pająka. Pozmieniano lore, dodano sidekicka dla doktora i nie wyszło. W końcu scenariusz z nazwiskiem Jamesa Camerona trafił do studia, a rolę Otto obstawiano Arnoldem Schwarzeneggerem. Cameron po zmianach wprowadzał Electro i Sandmana, opowiadając zmienione origin story bohatera.
I dla fanów taka informacja, ciekawostka, Peter i Mary Jane mieli mieć tam scenę seksu na moście bruklińskim. Resztę historii doskonale wszyscy znamy. Sam Raimi, który wraca do Marvela w tym roku, a fani chcą czwartego filmu. Mark Webb, który został wybrany jako reżyser chyba tylko przez nazwisko, a fani chcą teraz trzeciego filmu. I w końcu umowa licencyjna między Sony a Marvelem z Tomem Hollandem. Czy teraz łatwiej uwierzyć, że Spider-Man to praktycznie najważniejsza postać ze stajni Wielkiego M? Chyba nigdy nie było ciężko w to uwierzyć. Dzięki za tę wycieczkę do lat siedemdziesiątych i do następnego materiału. Hej!
Okay, it's not working out. I'm gonna need the suit back.
For how long?